22 grudnia i 22 komiks w ramach kalendarza adwentowego. I tym razem mamy, cóż, niespodziankę. W jakim sensie? No, w jakim? Po pierwsze, jestem naprawdę zaskoczony tak ciepłego i w cudzysłowie normalnego komiksu, no bo w tym sensie, że tutaj mieliśmy bardzo dużo nietypowych historii, bardzo szalonych, gdzie nie było takiej trochę może codzienności zbyt często, i co jest też absolutnie fantastyczne pod tym kątem, ale teraz mamy taką niespodziankę, bo jest taka bardzo zwyczajna opowieść, taka bardzo, wiecie, która by się mogła wydarzyć naprawdę, która jest taka bardzo, bardzo bliska. A jakby z drugiej strony jest to niespodzianka, ponieważ tytuł komiksu to niespodzianka. Aha, aha, widzicie, zrobiłem to, aha. I jest to oczywiście praca od Asi Wardzyńskiej, której chyba nie kojarzę z wcześniejszych prac, jeśli chodzi o kalendarz adwentowy. Pewnie ktoś mnie poprawi w komentarzach, jeśli się pomyliłem, więc z góry przepraszam. I na czym to polega ta niespodzianka? No cóż, przede wszystkim też to jest chyba komiks z największą ilością kadrów wewnątrz tej jednej strony, którą mamy do dyspozycji. No nie da się ukryć, że Asia miała tutaj do przekazania taką opowieść, która no bez takiego rozbudowania nie budziłaby tak dużego napięcia do tego finału, do tej tytułowej niespodzianki. Pokażę Wam fragment. Jak sami widzicie, sporo tego tutaj jest. A to była niecała połowa właściwie. Właściwie to była tylko połowa, druga połowa jest poniżej, której nie będę spoilerować. To jest bardzo urocza opowieść o parze dwóch osób i w trakcie, no nie wiem, zbierania drewna na opał wspólnego, jedna z nich odnajduje kwiatek w śniegu, taki wiecie, pod kloszem, czy jakkolwiek to nazwać, nie znam się. I to ma być ta niespodzianka właśnie dla tej drugiej osoby, tak w tajemnicy, że znalazła i będzie chciała jej to potem pokazać. No a i generalnie widzimy, jak mija czas, ta roślinka sobie tam rośnie i jedna z tych osób czeka, aż będzie można to pokazać. I w końcu dochodzi do tego kulminacyjnego momentu, żeby przedstawić to i nagle coś się dzieje. Ale z tego, co się wydarzyło, dzieje się kolejna rzecz i o, to jest naprawdę przejmująca, fajna opowieść. Dużo kadrów, ale jakże budująca emocje i serducho. Naprawdę fantastycznie to wygląda. A ten podział na tak bardzo wiele kadrów, to myślę, że jeszcze bardzo podkreśla fakt właśnie tych mijających dni że mija trochę czasu od każdego z nich, jak ten kwiatek rośnie, więc wydaje mi się, że narracyjnie bardzo to fajnie buduje jakby właśnie ten upływ czasu, który jakby jest odczuwalny bardzo przez czytelnika. W ogóle właśnie, bo nie wczytałem się w bio od Asi. Co za życie w internecie można znaleźć od 10 lat. Pod tą nazwą kryje się Asia Wardzyńska. Zawodowo robi animacje 2D, w wolnym czasie rysuje komiksy, ilustracje. Robi tatuaże metodą handpoke, gra na ukulele i bawi się ze swoją kotką Wenus. Gra na ukulele? Przepraszam, ale nie mogę się powstrzymać. Ja też gram na ukulele, ale jeszcze nigdy nie nagrałem nic komiksowego pod ten kalendarz grając ukulele. Więc cóż, dzięki Asiu za inspirację. Fajnie, że grasz na ukulele. No i jeszcze 2 dni, jeszcze 2 dni kalendarza. No i cóż, to by było chyba na tyle. Spider-Man, Spider-Man, na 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 na, do da di da da da, do da di da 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 da, di da di da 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 da, di da di da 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 da, di da di da da.